Słowo na poniedziałek. Ostatni dzwonek. Niels Bohr powiedział błyskotliwie: przewidywanie jest bardzo trudne, zwłaszcza jeśli dotyczy przyszłości. Próby zaplanowania naszego życia, choćby na kilka godzin do przodu, są skazane na kolizję z gigantyczną liczbą rzeczy, na które nie mamy wpływu, a zadecydują o tym, co się będzie działo. Stąd wielki sens umieszczania życia w tu i teraz. Nie mogę się jednak oprzeć wrażeniu, że całkowite zaprzestanie prób organizacji przyszłości w postaci choćby węzłowych wytycznych dla siebie może nas wyrzucić na jakiś nieznany brzeg. Najgorzej, jeśli będzie to brzeg niechciany. Nie ta wyspa, nie to towarzystwo, nie te zapasy, nie te możliwości. Myślę o tych latach życia, które zwykliśmy nazywać emeryturą i zupełnie nie chodzi mi o ustawowe parametry, tylko o osobiście zdefiniowany czas. 1. Zdrowie. Najważniejsza zmienna. Im jesteśmy starsi, tym wyżej zawieszona jest poprzeczka standardów utrzymania się w formie. Coraz trudniej się regenerować, zmęczenie atakuje niespodziewanie, kości nie tak wytrzymałe, mięśnie flaczeją szybciej, zęby coraz słabsze, wzrok robi niespodzianki i słuch też może płatać figla. Dlatego warto sobie odpowiedzieć na pytanie, jak ma wyglądać moje zdrowie w roku X i przez następne Y lat. 2. Relacje. Mniej ważne gdzie, ważne z kim. Jakich ludzi chcesz mieć wokół siebie? Jakie towarzystwo? Jakie środowisko? Możesz mieć wątpliwości, czy osoba, z którą żyjesz obecnie, ma być twoim przeznaczeniem do końca życia. Ważna sprawa, choć w tej kwestii proponuję zacząć od siebie. Pisałem o tym w słowie na poniedziałek numer 13. Twoja końcówka. 3. Pieniądze. Brutalna rzeczywistość. Ile potrzebujesz, by utrzymać wymagany standard życia? Czy to, co robisz obecnie, wystarczy, by gromadzić i lub oszczędzać? Chcesz wiedzieć, ile potrzebujesz pieniędzy, żeby spokojnie żyć? Weź kwotę, którą chcesz mieć miesięcznie, pomnóż ją przez 12 i przez wymaganą liczbę lat. Ten wynik to nie tylko liczba, to lustro Twoich decyzji dziś. 4. Sens. Definicja codzienności. Co masz robić? Jaki ma być Twój wkład? Wstajesz rano i co dalej? Jak nie będziesz wiedzieć, zaczniesz się nudzić. Jak zaczniesz się nudzić, czas zacznie przyspieszać. Jak czas zacznie przyspieszać, ani się obejrzysz, jak spora część Twojego życia wyparuje.
Być może trzeba zacząć wymyślać siebie już teraz, na przyszłość. Wyznacz sobie datę, którą nazwiesz ostatni dzwonek. Datę, w której musisz wiedzieć, co robić z tymi czterema rzeczami powyżej. Mieć choćby zgrubny plan i wystarczająco dużo czasu, żeby się przygotować.